Coś niesamowitego. Cześć, tutaj Denis, zapraszam na film z Yas Marina Circuit toru F1 w Abu Dhabi. Tak dojechaliśmy na tor Yas Marina Circuit. Przejechaliśmy pod i nad torem darmowym praktycznie przejazdem i dojechaliśmy do słynnego hotelu W Abu Dhabi, chyba się teraz tak nazywa. I ten hotel ma taras z widokiem na tor Formuły 1. Jest tor, jest kopuła, tam jest lotnisko w Abu Dhabi. Tutaj cumują jachty, kiedy jest wyścig. Teraz jest w miarę luźno, bo są święta. No a tutaj Lewis Hamilton, Sebastian Vettel, Max Verstappen i szajka ściga się o tytuł mistrza świata Formuły 1. Coś niesamowitego. Także jeżeli ktoś tu chce przyjechać dla toru Formuły 1 i nie ma zbyt dużych środków na zwiedzanie, no to sam widok z restauracji wystarczy, nie wiem, kupić kawkę, zjeść śniadanie, obiad, zależy kiedy przyjedziecie i mamy niesamowity widok praktycznie w jednym z najbardziej prestiżowych torów Formuły 1. Wyścig jest oczywiście przy sztucznym oświetleniu, przy zachodzie słońca, mamy wszędzie lampy. To był chyba pierwszy taki wyścig, gdzie zastosowano sztuczne oświetlenie, gdzie nie było właśnie, wyścig nie był rozgrywany w dzień, tylko przechodził z dnia w noc i było przy sztucznym oświetleniu. Dla fana Formuły 1 mega frajda. Jeżeli chcecie dotrzeć tutaj do tego punktu widokowego, do tej restauracji, to wystarczy, że wbijecie w nawigację nazwę tego hotelu. To jest W Abu Dhabi Hotel, jakoś tak, na pewno gdzieś podlinkuję, napiszę w opisie. Proste i za darmo, parking też jest za darmo. Tutaj właśnie trwają jakieś treningi, jakiejś serii, nie jestem pewien, na pewno nie Formuła 1, ale jakaś seria wyścigowa.
Trwa. Chłopaki rozgrzewają opony dopiero. A tutaj tym mostem właśnie nad torem wjeżdża się do hotelu. I tutaj z drugiej strony mamy prostą. Tu jesteśmy już w środku hotelu. Wygląda nieziemsko. Bardzo ładny hotel. Siedząc w recepcji wciąż słychać te bolidy, które jeżdżą tutaj. O, akurat ktoś otworzył drzwi, troszkę bardziej je wtedy słychać. I ogólnie klimat jest dla fanów formuły mega. Mega doświadczenie. Nawet jeżeli nie ma tutaj wyścigu, a co dopiero kiedy jest wyścig. Dalej widoki na tor. Przy samym lobby, przy samym wjeździe do hotelu od razu mamy z drugiej strony tor, a zaraz jeszcze wchodzimy na kładkę, która również jest nad torem. Także petarda, naprawdę. Wrażenia niesamowite. I tu mamy wejście na tor. Mamy kładkę, która jest dokładnie nad torem przy marinie, przy hotelu. No niesamowity widok. Naprawdę nie byłem jeszcze nigdy na wyścigu Formuły 1, ale najwyższa pora. Mega!
Jesteśmy na samym górze, na samym dachu tego hotelu. Tutaj za mną jest, nie wiem, czy będzie widać, Ferrari World. Można przejechać się kolejką Ferrari. Inne atrakcje dla fanów Ferrari. Jest cały właśnie ten kompleks. Tu jest jeszcze wielka galeria handlowa, ale galerią nie będziemy się chyba interesować, bo mamy tutaj o wiele ciekawsze widoki właśnie tego hotelu, słynnego hotelu. Oraz właśnie ten tor Formuły 1. Tutaj z każdej strony go widać praktycznie. Można obejść dookoła. Ten taras widokowy, mamy tu też basen. Jest po prostu luksusowo i przepięknie. Jeszcze wszystko w białym kolorze. Robicie to dobrze. To wszystko, jeżeli chodzi o ten film o torze Formuły 1 w Abu Dhabi. Jeżeli jesteście ciekawi innych moich filmów z podróży, to koniecznie subskrybujcie kanał, koniecznie dajcie też łapkę w górę przy tym filmie, to bardzo pomaga na moim kanale. A tymczasem w tym filmie to już wszystko, do zobaczenia w następnym. Dzięki, hej!